Witamy w drugim dniu.
Drugi dzień, poranny, minus 5 stopni, raport poranny, a tutaj o, widzimy, kto przyjechał.
Celsjusza. Tak jest.
Kto tam jest? Jarek! <laughs> Z Dawidkiem, o. Cześć, Dawidek. No i walimy na ozioro. <laughs> Na razie. Uważaj, Rysiu. No to zostaw ich. Trzeba zjeżdżać sprzętami. Wiaderko uwolnić. O matko, dzisiaj jest troszeczkę wszystko takie za duże. Skakujemy na siucha. Rysiu, jak jest?
Dobrze jest.
O, ssanie.
Słoneczko wstaje, piękna pogoda. Nie ma to trzeba zamknąć te drzwi, bo młody zostanie. Uważaj.
Uważaj, Dawid. O kurde. To zeszło. Co jest, Jarku? Zakopany jesteś na amen.
Ameno, słuchaj Rysia.
Tak jest, Rysiek zawsze wam pomoże. O Boże, jak to teraz wyciągnę? Problem polega na tym, że kolega Jarek zakopał samochód. Jest stak. No dawaj. O. Dobra. Super, pójdzie.
To już jest gitara.
Już jesteś szczęśliwy?
Tak. Nie będę myślał.
No przywitaj się teraz ładnie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Mówiłem ci.
Okej, jesteśmy gotowi.
Ja to bym siedział i kurde myślał na lodzie. Zaraz.
Podloduwa, znowuż. Co ten Jarek ma? Tipapów 1000. No i co, dojechaliśmy na miejscówę, tu gdzie wczoraj. Rysiek, w którym miejscu gdzieś?
To chyba w tym samym, nie? Tylko jak to zrobimy? Czy cofniemy się do tyłu?
No to ktoś kura tą kawę wylał i... Nie no, tu do przodu trochę.
No to do przodu, no to wywierć tu.
Tak. O.
Żeby tam było to z sankami po prostu i tyle, nie?
Patrz, jak się odpala wiertło. I uwaga.
Tak, tak. Tak, bo trochę ciężko tam.
Ale co, trzeba sanki przyciągnąć, żeby postawić je. Kurwa, baksa otwarta.
Ja już jestem zmęczony wierceniem tego.
Tu jest tyle lodu, że...
Sobie łopatę.
Kurwa, słoneczko miało zostać. Ech.
No.
Weź wyczyścić dziury, okej?
No i zaczynamy wędkować. Przy pięknym wschodzie słońca próbujemy chwycić pierwszą rybkę. Zobaczymy, czy coś się uda. Rysiu już spławik zapuścił jeden i drugi. Ja samo łapa. Idzie coś, Dawidek, tam do ciebie?
Tak, coś dużego było.
O, widzisz.
Ziemi.
Piękny wschód słoneczka, piękny. Rysiek już zmęczony.
Strasznie. W tych ciuchach to już człowiek ma dość po tej zimie.
Kapuzę se muszę zarzucić, bo troszeczkę wieje po gardzku, ale ty nic nie podchodzi na razie. Nie wiedzieć czemu. Widzisz mnie, nie?
To ty jesteś, czy to mam zakłócenie?
To ja tak podskakuję do góry. Pierwsza ryba dzisiaj, patrz. Jarek! Ryba!
Uuu.
Sandokan?
Waleczny.
Ole bezior, jasny gwint. Zobacz, jaki byk.
Ryby, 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 ryby.
Ciszej, ciszej.
Ryby, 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 ryby. Wow.
Wiecie co, włączyliśmy słoneczko, trochę słońce wstaje, ryba podchodzi się? No nie wierzę. Spójrz.
No. A.
I siedzi. Ryba! Podeszła i wzięła.
Zaraz zobaczymy.
Sandokan. O kurcze, dolphin. Dawid, dolphin. Dolphin. Special fish. Just for you, take it.
Tata, look.
No i dzień poprzedni bomba była, a dzisiaj dupa blada. Może jeszcze jest wcześnie, może Rysiek coś nam powie. Zobaczcie, myśliciel.
Myślę i myślę i wymyślić nie mogę.
Nie gryzą, co?
Nie, w ogóle się nie pokazuję.
W ogóle się nie pokazują. Dzisiaj zmieniły chyba miejsce pobytu. Ale my na pewno nie będziemy zmieniać miejsca pobytu. Chwytamy dalej. Ryba przyjdzie. Ryba nie świnia.
Po północy się...
Około południa się zmienia. Ej.
Idziemy zobaczyć Tipapa. Gdzie? Gdzie wujek? O tam?
Aha. Podniósł.
Idziemy zobaczyć Tipapa. Ha. Sandokan będzie.
No, it's spinning slowly. It's spinning slowly.
Tak, no bo to jest Sandokan.
How you take it? I don't want to.
Ty wiesz, ty.
No, this.
Ty to rybka.
To jest sandacz.
Still spinning slowly.
Wypuść troszeczkę, Jarku.
Wzięło trochę, wiesz, rybka.
Myślisz? Jest Rysiek. Chodź zobaczysz.
Nie wiem, wyciągał. Ale nie no, zobaczy, sprawdzę chociaż to rybkę.
Jest rybka.
Jarecki zawsze z paprą.
Nic nie spaprałem, to nic nie było.
Ona musi se podziabać, chłopie.
Nie, to się nawet nie to, tylko spadło na ten.
Ta,
Jakby dziabnął, kurde, kotwicę, to
to już by nie wydziabnął.
już by nie wydziabnął dokładnie.
Widziałeś, Dawidek, jak się psuje branie?
Tak.
To nie było żadnego brania, kurde, na to.
Łamie.
Wszystko na kamerze jest nagrane.
Łamie.
Co tak, kurde, się wyciągasz, łobuzie mały, co? Zobacz, jaki czad. Przyjechał kładem i samochodem obok. Jarku, jak jest?
Super, no na razie ryby nie chcą współpracować, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni, nie?
Tak.
Czasem do czasu coś podejdzie, ale nie tak.
Ale ci mówię, że wczoraj było dużo cieplej i wiatr był z innej strony. Wiatr był stamtąd wczoraj. Tak wygląda obozowisko. Idzie, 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 idzie.
Ale jak wysoko idzie za tym i nie chce uderzyć.
A jak nie?
To u ciebie uderzyło.
Ha, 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 ryba! Już ja cię tu mam. Ta ryba jest jak ksiądz po kolędzie, 3 minuty i jej nie będzie. Ach, hu, cycek jest.
No to dawać trzeba chyba weksy.
No. Połów ryby odbywa się naturalnie. Coś trzeba zmienić. A tak, żeby tu zmienić, to wystarczy...
To po co przełożyłeś tamtą, co?
O.
Ja tam
O.
O, o.
Tak.
Uciął.
Bo ten przedni nos nigdy za to nie łapie, a on się zawsze o coś zaczepia. Panie kolego.
Uciął! O boy.
Lucia? Gdzie idziesz? Zamykamy.
Zamarza, daje.
Jeszcze fryzuje? Ole, te kotwiczki są ostre. Jeszcze jednego szerszenia. Gdzie tu są te szerszenie? Muszę przymknąć kanczała, bo szerszenie są tutaj. Okej. I zaraz wracamy do biznesu. O. Jeszcze jednego zapuszczę. Tłuściutkiego takiego. I idzie woblerek. Na pokuszenie. Wiaderko na zewnętrzny.
Nie powinno, a fryzuje.
Rysiek tutaj bewsztyk gotuje jakiś.
No jest ryba, znowu, że to tak.
A ja tu próbuję coś schwytać, ale chyba za głęboko jesteśmy.
Tak, bo one gdzieś dzisiaj płycej chodzą.
No ale spławiki są płyce i ten też nie bierze.
No ale to na duży, tam są duże te procesy, nie?
No nie no, ja na samą łapkę dałem też już na samego główkę jigową i rybkę. Ale coś podeszło. Patrz, będzie strzał.
No to dobrze.
Mam nadzieję. Miałem taką przynajmniej. Idzie coś, zasuwa, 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 zasuwa.
No i u mnie też jest, ale...
Zasuwało, ale nie dosunęło się.
Pycie, kurczę, ale łobuzy, no patrz. Akurat nie chcę brać. Ani na łapkę, ani na to.
Najważniejsze, że w garczku bierze.
A co tu powiedz, skóra żeś upichcił, panie kolego?
No, dzisiaj mamy, proszę Państwa, zupkę gulasz.
Gulasz, tak?
Tak.
Widzę, jakiś grzybek tam się przemiela.
Grzybek, ziemniaczek, wołowinka, papryczka.
Mięsko. Ach, wygląda smakowicie.
No.
Ryba nie bierze, to chociaż coś zjemy, co?
No.
Na ciepło.
A.
Chyba po raz ostatni na lodzie, co?
Tak. Już mnie nikt nie wygoni w tym roku.
Ja już się... Mnie też, ja już mam dosyć. Fajna zabawa jest, super, ale... Okej, my tu sobie korytko przygotujemy. A wy sobie do kuchni możecie <laughs> iść, coś lodówkę otworzyć.
Tak.
Kuchnia wydaje posiłki, proszę bardzo.
Ale cieplutki, fajne, dzięki.
No, smacznego. A my tutaj z Rysiem teraz dokonamy.
O!
Coś.
Spadło.
Nie spadła, tylko ryba ci przywaliła.
A może? No może, może. No to trudno, no nie zapinęła się. A bułkę mają? Zapytaj się, czy im dać jeszcze.
A po co? Nie. Chcecie bułkę, Jarek? Bułkę chcecie?
Weź to rozwiąż.
Ja tu wam jeszcze kanapki kupiłem, jakby coś, jakbyście chłopaki jeszcze chcieli kanapki, to...
Weź.
Jedno bułkę, jedno bułkę.
Dwie. Po bułce na gębę jest.
Nie, no wy sobie zostawcie.
Proszę bardzo.
Dobra, dziękuję.
No to dla pana Ryszarda mamy. Proszę.
Kuszaj.
Już kuszam. Wygląda smacznie, więc teraz wyłączam kamerę. Konsumuję, a tu ryba bierze. Weź ten garneczek, jakbyś mógł.
Ej, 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 już, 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 proszę bardzo.
Ryba! Ole krapi!
Wow, jakie bydle.
Jaki krapis! Ha, ha, ha! Wciągnął mormychę, jak się patrzy.
Mormycha uwolniona.
To na dwiga i na plastyka, nie?
Tak. O proszę, i Rysiu. Po jedzonku żywczyk. Pokaż żywczyka, nie wstydź się, no kurczę.
Nie wolno.
Pokaż żywca.
Nie wolno.
No pokaż, nie będę we wiaderku pokazywał tych.
Kogo?
No żywców, pokaż jakiego ty masz tam.
Żywca? Żywcy takie o.
A Rysiek łapie na żywca. <laughs> Nie ma to jak po dobrym jedzeniu napić się i zajarać, co?
Ta.
Ha. Łapiesz coś?
Nie.
Coś ci się dymi między nogami, Rysiek.
Nie ma rybów.
Chyba ten robak. O, ryba, ryba, ryba.
Mhm.
Ryba była, a z...
To są te szybkie.
No. Była, ale jej się zmyła. Popatrzyła, popatrzyła i stwierdziła, że tego nie lubiła.
No nie ma. Byli nie ma.
Dawidek! Oleś tych ryb tam naciachał, chłopaku. Normalnie będą na ciebie mówić mięsojad, nie rybojad. Mięsiarz. Oni tu mają ryby, przyszliśmy do nich łapać.
My nie mamy tam.
Poczekaj, ja już zapuszczam.
Ja już też. Co ma?
Ale no to chodź, może będziesz się widział jeszcze.
Nie, tam się żartujemy. My tu się tylko się przesuniemy trochę.
Ty Jarek, ale to nie stanie się, jak my tutaj namiot damy tak przed was, dobra? Ale twarzą w twarz.
Chyba też są ryby na pewno.
Nie ma, ani nie podchodzą nawet, stary, nic.
Powiedział, rzeczywiście coś przesuł do tego.
No gdzieś właśnie się przesuwamy, wiesz? Tell you that.
I saw it bobbing up and down, so I didn't know what to say.
Strzała!
Strzała, gdzie strzała?
I Rysiu!
No kurczę, dawaj.
Rafalski.
No i siedzi.
Guzik siedzi.
Przeczekałeś. Patrz jak... Przeczekałeś. Przeczekałeś.
No, nic nie przeczekałem.
I się holuje coś tutaj do góry.
Really, this time? Oh, wow.
Wolaj!
Whoa!
Jarek, otwórz namiot, podrzucimy ci.
Ja to puszczę na filmie.
To jest mściwiec, a niech ci się urwie, odepnie.
Nie mówiłem, że nie, a niech ci się, tylko mówię i tak ci się odepnie.
Ja cię sunę, no.
Ale widziałeś, od razu wychodzi z niego prawdziwe oblicze. Będzie na filmie. Ty... No.
Bo jak można tak złorzeczyć koledze? Czy ja ci kiedy raz mówię, że kurwa zaraz ci się odepnie?
Ja nie złorzeczę, tylko... Ja nie mówiłem, że zaraz ci się odepnie, tylko mówię i tak się odepnie.
No.
Robert nie złorzeczy, tylko stwierdza fakty.
No.
Kurwa.
A nie, na blaszkę się nie odepnie. <laughs>
No widziałeś, jaki kozak, nie? Dawidko, jak chcesz się nauczyć jak... To siadaj tu.
Tak do wujka na rybka.
No. On to robi zawodowo. On jest pro.
Jak mogło mi to tak zrobić?
No, na blaszkę się nie odepnie. Ale tyle dźigował godzin, tyle dźigował, zaciął i...
No, można i tak.
Profesjonalnie. Przyszliśmy zobaczyć tutaj gościnnie do kolegi Jarosława.
Do Jarosława.
Chciał nam pokazać, jak się ryby łapie.
Przyszli, przyszli, przyszli i wypłoszyli mi wszystkie ryby i tyle. I o to im chodziło tylko.
Nie, tylko pokaż, gdzie masz ten znak. Zakaz przelotu.
Tam leży drzewo, wiesz, duże.
Aha.
Jakie duże?
Jak one, jak te ryby płyną tak, no to muszą to drzewo ominąć, akurat wasz namiot omijają.
<laughs> Jajo. I koło Dawida tam zakręcają.
Tylko Dawida, tam się drzewo kończy i zakręcają.
No.
Fajny chłopak z ciebie.
Jak śpisz.
Ale lubisz ciepełko, nie?
Lubię ciepełko, no.
On tutaj się dogrzewa konkretnie, chłopie.
Kurde, wystarczy, że w pracy się wyziębię, to chociaż tutaj posiedzę trochę w cieple.
No, to też nie.
No tak, bo w domu ogrzewanie zamknięte też, tak?
Nie no, to żona grzeje.
Żadne grzewanie. Dobrze. A tak poza tym, panie Jarku, to co słychać?
No nic nie słychać.
Nie mam mikrofonu, bo bym go nagrał.
No dajesz mi żółwika, no to daj skąd go.
Nie, nie, ja ci chciałem mikrofon potrzymać, tylko zapomniałem.
O, <laughs> myślałem, że żółwika dajesz. <laughs>
Przepraszam, kurczę, przepraszam, co tu się dzieje?
Jakim cudem pan ma trzy dziury?
Co się dzieje?
No ja nie wiem.
Ty, ale tego lodu jest metr.
I jedną wędkę.
Jak nic.
Jest, jest.
Jest. Ty, ale wiesz, dlaczego jemu bierze?
Moje blejty.
Popatrz, jak ten otwór jest pod skosem.
Tak, one wszystkie tak, bo on ma tak skrzywione wiertło.
Bo ja mam nie skrzywione wiertło, tylko mam tępe już blejty i dlatego tak wierci, kurde. Trzy dziury wywierciłem, już miałem dość, normalnie.
Idzie.
Bo ja muszę naciskać mocno, wiesz?
Uuu.
O.
Uuu.
Nie tak, że idzie to jak w masełko.
Dobra, to ja wyłączę tą kamerę teraz i wyciągaj tą flachę.
Tak, wyłącz.
Tu Rysiek ma spławik, a tam jeszcze tip-up jest. Kręci? Jest? Tam to zmarnowane.
Też nie ciągnie.
Też nic.
Oh, walleye! Walleye!
Jo, Wally.
Ale malutki.
Walleye! It's a walleye!
Wally.
Ja jak męczył, jak męczył i męczył.
I się Dawid. Dotknąłeś sandacza dzisiaj, Rysiek.
No. To się nastrosem.
It's a sandal!
Kurczę, i do młynka, tak? Opuszczaj łobuza. Piękny. Poszedł. Nieubłaganie. Podlodówka 2015 dobiega do końca.
No, jeszcze nie wszystko.
Nie? Rysiek jeszcze spławiczki zwija. A Dawid szaleje kładem. Chciałeś coś powiedzieć jeszcze?
Tak, żegnamy w tym sezonie podlodowym wszystkich naszych znajomych, pozdrawiamy wszystkich naszych znajomych, pozdrawiamy wszystkich tych, co oglądają nasze filmiki i piszą bardzo ładne komentarze.
Wieje wiatr i może trochę... Droga powrotna troszeczkę była utrudniona. Zobaczcie, jak wygląda namiot. Jeżeli by nie było pokrowca, to by była lekka masakra. Co, Jarek?
Dokładnie.
Dawidek, chcesz coś jeszcze powiedzieć na koniec? Nie, powiedział spadajcie.
Złapałeś ryby dzisiaj?
Rysiu, coś jeszcze?
O, gitara poszła.
Dobra, to my pakujemy sprzęt do wozu i spadamy.
No co no.
Na razie, cześć. To było na tyle w 2000...
Trzymajcie się.
Nie, 2015, jeszcze może być w grudniu.
O, w grudniu, tak.
To czyli, że na razie jest spod lodówki. Cześć wszystkim, trzymajcie się i do usłyszenia.